Malowanie bizona. Jasny orzech. Jasny orzech firmy Decoral. Był miodowy i będzie miodowy. W zasadzie to jest ten kolor, co był. A że kombajn będzie cały pomalowany, to będzie ładnie, no. Będzie miodowy. No, orzechowy jasny. Jasny orzech, jednym słowem. Piękny będzie teraz. Będzie się pięknie świecił. Nawiązanie do wersji eksportowych. Biały nagarniacz, co prawda tylko listwy, ale będzie dobrze. Będzie śmigał. Tutaj już mamy pomalowane. Po odklejeniu tabliczka osiem osiem rocznik, numer sześćdziesiąt tysięcy osiemset dwadzieścia. Cena detaliczna pięć milionów trzysta osiemdziesiąt sześć tysięcy. Znak jakości E pięćset czterdzieści sześć oklejony, fasolka oklejona. No to lecimy dalej z malowaniem. No i mamy bizona gotowego. Ciśnienie. Pierwsza klasa. F M Z. Prawie pomalowany, prawie. Na miodowy kolor. Z zero pięćdziesiąt sześć. osiem osiem. Z zero pięćdziesiąt sześć przez sześć. Układ chłodzenia zalany wodą. Nowy kogut dzisiaj poszedł na bizona. L B O dziesięć T. Nówka. Z tego roku wersja. dwa tysiące dziewiętnasty Elektra. Bardzo jasno daje. Także więc wyłączamy prąd.
I już. Jest. Tak więc kombajn na razie mamy skończony na ten moment, przygotowany do żniw praktycznie. Psina pilnuje bestii. Akumulatory umyte, założone, niepomalowane. Na szczęście. A i przy okazji chciałem pokazać, że prasa też poszła w kolor miodowy. Z dwieście dwadzieścia cztery poszła na miodowo.